Witajcie moi drodzy, jesteśmy pod pensjonatem Rybaczówka w Bogaczewie, pensjonatem, w którym jesteśmy od wielu lat zaprzyjaźnieni, a za nami stoi mazurska sauna. Reklama jest z czystej sympatii mnie jako autora tego, współautora tego fajnego pomysłu i częstego gościa tejże sauny. Otóż musicie wiedzieć, że w toku naszej działalności nie tylko budowaliśmy mniejsze i większe domy, nie tylko montujemy konstrukcje drewniane dla kilku dużych sieci, natomiast budowaliśmy też wiele obiektów dość unikatowych, tak jak ta pierwsza w Polsce pływająca sauna, mazurska sauna. Za chwilę pokażemy Wam ją bliżej. Sauna stoi już, a właściwie nie stoi, stoi tylko przycumowana w porcie w zimie, w lecie stoi na wodzie, tam. Na zimę jest ściągana holownikiem, stoi sobie przy porcie. Cały rok można zadzwonić, umówić się i posaunować w środku. Natomiast na pewno ciekawszym doświadczeniem jest to w lecie, kiedy podpływacie sobie żaglóweczką, motoróweczką na środek jeziora, zażywacie kąpieli w saunie, chłodzicie się w wodzie jeziora, a potem idziecie sobie coś dobrego zjeść i wypić. Za zgodą kapitana Pawła, saunomistrza, zapraszam na saunę. Tu mamy zapas drewna, który pan Paweł gromadzi na cały sezon. Ja musisz, Dominik, się bać, to jest solidna, betonowa, pływająca konstrukcja. Mamy łazienkę, której nie będziemy oglądać, przebieralnię, w której goście mogą się rozebrać, zostawić swoje rzeczy. Taki tutaj fajny, zadaszony taras, na którym można sobie odpocząć, nawet kilkanaście osób. A tu za tymi drzwiami, które jak widzicie nadal otwierają się po prawie 10 latach bez zarzutu, mamy dużą saunę, zbudowaną zgodnie ze sztuką. Tego nie czujecie, natomiast w środku jest ciepło, to znaczy, że sauna musiała być dzisiaj lub najpóźniej wczoraj używana. Jesteśmy w środku. No, pierwsze wyposażenie tej sauny też wykonaliśmy my. Później na skutek jakby normalnej eksploatacji było to wymieniane, natomiast aktywnie uczestniczymy w życiu mazurskiej sauny. Pomagaliśmy też na początku w prowadzeniu social mediów. Jak widzimy, super miejsce na mazurską przygodę. Punkt ważny do odhaczenia, jeśli chcecie fajnie spędzić czas na szlaku Wielkich Jezior.
Także tą miłą klamrą zamykamy nasze dzisiejsze podróżowanie po Mazurach. Widać, że pan Paweł, widzimy, sprowadził kolejne udogodnienie pod półkami sauny. Mamy też super deski zabaci. Za chwilę pójdziemy tam na kawę, porozmawiamy, co słychać. I wszystkim Wam, jeśli jesteście przedsiębiorcami, życzymy takich klientów, do których możecie po 10 latach wpaść na kawę i ciasto. My takich mamy naprawdę dużo. Jeśli chcecie zbudować z nami swój dom lub zrealizować tak nietypowe przedsięwzięcie jak nawet pływająca sauna, zapraszamy, sprostamy każdemu zadaniu. Piszcie, dzwońcie, obserwujcie, a najlepiej spotkajmy się. Do zobaczenia na żywo. Cześć!